Jeśli jeszcze nie zdążyliście zauważyć, na rynku pojawiła się całkowicie nowa marka laptopów gamingowych spod szyldu Lenovo. W dzisiejszym materiale chcę pokazać Wam, że są to sprzęty, które zdecydowanie warto wziąć pod uwagę, szykując się do wymiany bądź zakupu nowego urządzenia. Lenovo LOQ, bo tak nazywa się nowa seria, która dumnie stoi przed nami, to następca modelu IdeaPad Gaming. Już na pierwszy rzut oka widać tu jednak pewne zmiany i śmiało można wysnuć teorię, że nowej marce gamingowej bliżej stylistycznie do serii Legion niż IdeaPad. I zdecydowanie jest to zmiana na plus. To, co na pewno rzuca Wam się w oczy przed ekranami, to czterostrefowe podświetlenie RGB klawiatury, które pozwala na dostosowanie sprzętu do swoich upodobań, jednocześnie nadając mu gamingowego sznytu. Porty w większości znajdują się z tyłu obudowy, a więc tak zwany cable management nie powinien sprawiać nam żadnych problemów. Możemy komfortowo poprowadzić je na naszym stanowisku pracy, tak aby nie zajmować swojej przestrzeni roboczej. Jednocześnie zdecydowanie minimalizuje to ryzyko wyrwania portu, na przykład przy mocniejszym szarpnięciu myszką w przypływie emocji lub przez przypadkowe splątanie się ze sobą kabli. Oczywiście seria LOQ nie ogranicza się tylko i wyłącznie do przeznaczenia stricte gamingowego. Dzięki wydajnym komponentom bez problemu możemy pracować również z programami typu CAD czy służącymi do edycji zdjęć oraz wideo. Skoro przy temacie wydajności jesteśmy, to zwróćmy uwagę na to, co znajdziemy w środku serii LOQ. W konfiguracjach dostępnych na naszym rynku spotkamy się z 13. generacją wysokonapięciowych procesorów Intel Core. Ich hybrydowa architektura pozwala na wyciśnięcie maksimum potencjału ze sprzętu. Jeszcze więcej FPS-ów w grach, czy jeszcze krótszy czas renderowania wideo to efekt końcowy, jaki zaobserwuje użytkownik, dzięki czemu korzystanie z laptopa staje się wygodniejsze i bardziej efektywne. W serii LOQ znajdziemy również najnowsze karty NVIDIA GeForce RTX serii 40, wykorzystujące innowacyjne technologie takie jak Ray Tracing oraz DLSS 3 oparty na algorytmach sztucznej inteligencji. Wszystko to przekłada się na niesamowicie realistyczną i wciągającą grafikę. Grasz, pracujesz, streamujesz. Dzięki najnowocześniejszym układom GPU możesz być pewny, że będziesz mógł robić to na odpowiednim, wysokim poziomie. Dopełnieniem kwestii specyfikacji jest pamięć RAM DDR5 o częstotliwości taktowania 5200 MHz oraz dwa sloty na dyski SSD M2 PCIe NVMe. 15-calowy laptop Lenovo LOQ posiada baterię o pojemności 60 Wh, zapewniającą do 6 godzin pracy z obsługą szybkiego ładowania Super Rapid Charge. Wszystkie laptopy są wyposażone w port USB-C, który obsługuje ładowanie do 140 W, zapewniając dodatkową mobilność w podróży. Warto również zwrócić uwagę na jeszcze jeden szczególny aspekt, który wyróżnia gamingowe serie Lenovo.
Jest to zamontowanie na płycie głównej chipu LA AI, który wykorzystuje Lenovo AI Engine Plus do sterowania mocą i wydajnością termiczną. Wszystko po to, aby optymalizować działanie urządzenia i podnieść jego wydajność na każdym możliwym polu. W skład systemu chłodzenia serii Lenovo LOQ wchodzą 4 heatpipy, dwa 85 mm szybkie wentylatory oraz duże wloty i wyloty powietrza. Zapewnia to odpowiednio niskie temperatury i poziom głośności urządzenia, które nie będzie przeszkadzać, np. w bibliotece czy przestrzeni coworkingowej. Dzięki temu jesteśmy w stanie osiągnąć nawet do 135 W TDP. W najmocniejszym wariancie LOQ pojawi się z matrycą WQHD z 350 nitami jasności oraz częstotliwością odświeżania na poziomie 165 Hz. Takie połączenie sprawia, że obraz jest niezwykle szczegółowy i płynny, a w grach typu FPS możemy mówić nawet o osiągnięciu pewnej przewagi nad naszymi rywalami, korzystającymi z wolniejszych typów matryc. Oczywiście nie gwarantuję to od razu samych wygranych, ale szczęściu trzeba pomagać. Ciekawym wyborem jest także model z matrycą 15,6 calach o proporcjach 16:9 i rozdzielczości Full HD z 350 nitami jasności oraz odświeżaniem na poziomie 144 Hz. Urządzenie wspiera technologię NVIDIA G-Sync, która pozwala graczom zanurzyć się w świecie o żywych kolorach, wyrazistym kontraście i szybkiej częstotliwości odświeżania. Dzięki czemu każdy ruch i akcja są płynne. Zostając w temacie gier, zwrócę jeszcze uwagę na głośniki, a konkretniej na technologię Nahimic Audio by SteelSeries. Jest to sterownik, który odpowiada za jeszcze bardziej realistyczne odwzorowanie słyszanych przez nas dźwięków przez odpowiednie umiejscowienie ich w przestrzeni. Chyba nie muszę tłumaczyć, jak kluczowe znaczenie dla gracza ma to, z której strony nadejdzie rywal. Zarówno 15, jak i 16-calowe laptopy Lenovo LOQ są wyposażone w pełnowymiarową klawiaturę do gier z klawiszami numerycznymi, skokiem wynoszącym 1,5 mm oraz technologią anti-ghosting zapewniającą błyskawiczną aktywację i precyzyjną kontrolę. Wszystko jest umieszczone w wytrzymałej, polimerowej obudowie w kolorze Storm Grey, przetestowanej zgodnie z normami MIL STD 810H6 z nowym logo Lenovo LOQ umieszczonym w widocznym miejscu na pokrywie laptopa. Przy zakupie laptopa Lenovo LOQ w zestawie otrzymujemy również 3-miesięczną subskrypcję usługi Xbox Game Pass, a wraz z nią dostęp do szerokiej biblioteki gier, w której każdy, nawet najbardziej wymagający użytkownik z pewnością znajdzie coś dla siebie. LOQ 15 rysuje się zatem jako idealne rozwiązanie w półce tak zwanego mid-gamingu, oferując najnowsze technologie, świetne wykonanie oraz szereg innych udogodnień, pozostając jednocześnie laptopem przystępnym cenowo.